Cześć, tu Natalia. Witaj na kanale Projekt Natura. Masło to całkowicie naturalny produkt wytwarzany z mleka krowiego. Składa się z tłuszczu z mleka i ma bogaty smak. Powszechnie używa się go do gotowania, pieczenia lub smarowania chleba. Czy słyszałeś jednak wcześniej o ghee? Ghee to rodzaj klarowanego masła bez laktozy stosowany głównie w Indiach i kulturze hinduskiej. Pomimo tego, że masło i ghee mają to samo zastosowanie, wiele osób zastanawia się, który produkt jest lepszy dla naszego zdrowia. Dopóki nie stosujesz diety keto, masło być może nie jest częścią codziennej diety, a jedna łyżeczka masła zawiera dwadzieścia procent zalecanej dziennej dawki tłuszczów nasyconych. Pewnie słyszeliście już o nowym trendzie picia kawy z olejem kokosowym i przyprawami, w której dostarczamy sobie zalecanej ilości zdrowych tłuszczów nienasyconych. Tymczasem naukowcy odkryli, że nie ma zbyt wielu związków między tłuszczami nasyconymi a chorobami serca. Profesor do spraw żywienia na Wydziale Zdrowia Publicznego na Harvardzie David Ludwig twierdzi, że nasycone tłuszcze były kiedyś największym wrogiem zdrowia. A wcale nie są dla nas aż tak szkodliwe. Nie są co prawda zdrowe, ale nie należą też do niezdrowych. Są neutralne. Co prawda należy go używać z umiarem, ale nie trzeba go całkowicie usuwać ze swojej diety. Podobnie jak masło, sto procent kalorii ghee pochodzi z tłuszczu i tak jak masło ma w sobie witaminy A i E oraz zawiera sprzężony kwas linolowy, w skrócie C L A, który chroni nas przed rakiem jelita grubego i piersi. Ghee zawiera w sobie również kwas maślany, który wspomaga trawienie. Podobnie jak masło ghee ma również wysoki poziom tłuszczów nasyconych, których działanie silnie wiąże się z częstymi zachorowaniami na choroby wieńcowe w Indiach. Zgodnie z badaniem opublikowanym w International Journal of Research poświęconych Ajurwedzie, które jest zdrowsze, zwykłe masło czy ghee? Według badań Ludwiga ghee nie jest zdrowsze niż masło, ponieważ produkty te nie różnią się zawartością kalorii i tłuszczu. Jedyne, co przeważa szalę na stronę ghee, to fakt, że lepiej zachowuje się pod wpływem ciepła. Jeśli więc lubisz piec lub smażyć potrawy na dużym ogniu, wybierz ghee, ponieważ wolniej się spala. Czy wiesz, że zwykłe masło spala się w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza, podczas gdy ghee nie spali się aż do momentu podgrzania do dwustu trzydziestu stopni? Poza tym warto również pamiętać, że ghee nie zawiera laktozy, więc może być świetnym zamiennikiem dla masła dla tych, którzy cierpią na nietolerancję. Podczas produkcji ghee stałe składniki mleka są z niego usuwane. Twoje wybory zależą jednak od Ciebie i Twojego stylu życia. Jeśli lubisz masło, a nie masz problemów z trawieniem mleka, oba te aromatyczne produkty będą w stanie zaspokoić Twoje kulinarne potrzeby. Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie i subujcie kanał Projekt Natura oraz zajrzyjcie na nasz nowy kanał Projekt X. Dzięki, że z nami jesteście. Pozdrawiam!